Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z hodowli królików. Zapraszam. W sumie nie do końca ten odcineczek będzie dotyczył tylko królików. Jak widzieliście na wstępie, również zawarłem w nim e, trochę hodowli kur, ale to by było na tyle. Teraz będziemy głównie tutaj się obracać. Jak widzicie, młode tam jeszcze mają, widzę, leży kawałek buraka, kukurydza, ale jest jęczmień, siano. Jedynie co, to zaraz im muszę wody podolewać, bo widzę, że niektóre wypiły, niektóre mają pół. Także tym się zajmę. W sumie dawno nie nagrywałem odcinka W ten sam dzień, kiedy miałaby być data jego publikacji, czyli dziś mamy czwartego kwietnia i w ten sam dzień zobaczycie ten odcineczek. W sumie nie przygotowywałem nic wcześniej, do końca również nie wiedziałem, na jakim temacie się skupić, lecz jest jeden, który mogę dzisiaj poruszyć. No i przy okazji jeszcze zobaczycie co nieco, co tutaj się w hodowli dzieje, jaki widzieliście w hodowli kur. Również będę wam mógł złożyć najserdeczniejsze życzenia przy okazji, abyście na siebie uważali i dbali o siebie i o bliskich, no ale to w dalszej części. Najpierw myślę zaczniemy od oczywiście od wykotu, no bo od czego można by innego zacząć? Jeszcze co, śpiew ptaków. Zauważyłem, że budki, które tutaj mam porobione, są zamieszkałe. A na pewno ta, którą widzicie teraz na samej górze. Wy, yy, wychyla się teraz yy, łebek ptaszka ze środka, ale to w sumie tego nie widać, musiałbym mieć jakieś dobre zbliżenie, ale na pewno słyszycie i to jest najważniejsze. Więc wykoty, wykoty, wykoty. Został nam już tylko ostatni, ponieważ e, przedostatnia samiczka okociła się wczoraj. Zaraz również e, tam przejdziemy. Lecz może najpierw zajmiemy się tym wykotem, ponieważ go jeszcze nie pokazywałem. Tutaj samiczka wykociła się dwudziestego piątego marca. E, po sprawdzeniu gniazda na drugi dzień byłem dość zdziwiony, ponieważ samiczka miała e, dziesięć młodych, dość sporo z tego co pamiętam. Lecz tutaj no dwa wyszło z gniazda. Yy, znalazłem je wychłodzone i, i chyba zostało ich osiem. Choć do końca jeszcze pewny nie jestem, zaraz to sobie sprawdzimy, bo z tego co pamiętam, to jeszcze tata mówił, że jednego chyba stąd zabierał, także sobie jeszcze to zweryfikujemy. No i młode mają już, ile mają? dziewięć dni. dziesięć w sumie. Także sierście już powinny być ładnie okryte. Jedynie co, to samiczka trochę w te chłodniejsze dni, które nadeszły teraz, ale poprzednio jak lekko temperatura spadła, zaczęła napychać tam do gniazda wszystkiego, co było w komorze, co skutkowało tym, że te młode zaczęły być coraz wyżej, coraz wyżej nad podłogą i stały się na takim wzniesieniu, z którego po prostu łatwo im jest spaść, a później już ciężko się wdrapać do środka. Ale z tego co widzę, no ostatnio już nie ma żadnego ubytku, to zaraz sobie sprawdzimy, jak tam sytuacja wygląda. Ja samiczkę stąd wyciągam i widzimy się za moment w środku komory przy gnieździe.
O, jak widzimy, młode już pięknie się sierścią pokryły. Widać ich również rozmaite barwy, ale są one dość odkryte. A jest dzisiaj chłodno, także sobie zaraz je jeszcze zabezpieczymy. Zobaczymy, ile ich tutaj jest dokładnie. Mamy cztery. Jest piąty i jeszcze trzy. To mamy osiem. No właśnie o tym mówiłem, tu jest sporo odchodów. Samiczka napchała wszystko, co było w komorze. Ale jest ich dość sporo, także będą się siebie teraz nawzajem ogrzewały. Włożymy je z powrotem. Jak widzicie, mamy piękne osiem młodych. Z dziesięciu, ale to i tak sporo. Ich będzie te osiem, tak żaden tam nie został. Trzeba je sobie tutaj nakryć tym, co zostało. No i dołożyć jeszcze tego, co tutaj mamy obok. Samiczka i tak tam zrobi, jak będzie uważała. Wedle własnego uznania ona je okryje. Ale one mają już przecież dziesięć dni. Ładnie wyglądają, to myślę, że dużo się w tej kwestii nie zmieni i samiczka ładnie ten miod do końca odchowa. Zaraz sobie z nią tutaj wracamy i stąd to by było na tyle. Jak widzieliśmy, bardzo ładny miod tej samiczki, osiem sztuk. Dziesięciodniowe, wyglądają bardzo dobrze. Liczymy, że i tak zostanie. W pozostałych miotach nic nie uległo zmianie. Wszystko jest tak jak było. Jeśli ktoś nie wie jak było, to zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków. Tam nawet w jednym z nich dotyczącym chyba wykotów, tak nawet jest zawarte to w tytule, omówiłem poszczególne kwestie związane z każdym wykotem, także odsyłam w tym momencie. Myślę, że w prawym górnym rogu w tym momencie wyjedzie karta. No i również mogę dać link w opisie tego filmiku, także może ktoś sobie sprawdzić, jeśli tak bardzo chce. Jak też wspominałem, ostatni wykot tej samiczki na piętnastego kwietnia, lecz podczas kontrolnego dopuszczania dwudziestego piątego marca również ta samiczka dała samczykowi się pokryć. No ale jak pamiętamy, w styczniu taka sama przygoda była, ale samiczka wykociła się w pierwszym terminie. Także będę tego pilnował, tych dwóch terminów, i zobaczymy, jak to wyjdzie. A właśnie wczoraj wieczorem bądź dziś yy, z rana wykociła się tutaj nam ta samiczka. To samiczka mieszańca, jak to wszystkie u mnie w hodowli, ale z bardzo ładnym ubarwieniem.
Spokojnie, nie denerwuj się. Trochę się przestraszyła, ale na co dzień jest ogólnie bardzo spokojna. Jak widzicie, puchu jest narwane dość sporo, tylko mamy tutaj taki problem, że młode nie znajdują się no mniej więcej tutaj, gdzie powinny, tylko leżą na środku tutaj, gdzieś widzę, że coś się rusza i musimy po prostu stąd je przełożyć do miejsca przygotowanego w kącie. Teraz jest dość chłodno, ponieważ mamy około jednego stopnia na plusie, więc nawet e, gdyby było dwadzieścia trzydzieści stopni, tego bym nie ruszał, no bo młode są przykryte razem, tylko że, tak jak mówię, jest około jednego stopnia i lepiej, żeby one siedziały w kącie. Jeszcze zbierzemy ten puch, który tutaj jest dookoła tego gniazda, przyłożymy je sobie i wtedy będą one najbezpieczniejsze. Więc sobie stąd samiczkę wyciągnę, żeby nadmiernie się nie stresowała i przełożymy sobie te młode. Przy okazji je przeliczymy, żeby zobaczyć, jak sytuacja wygląda. Samiczka bardzo ładnie tutaj się wykociła na środku komory, ale tutaj mamy sporo puchu narwane w kącie, więc do tego sobie puchu przełożę te młode. Mamy dwa, cztery, pięć i dwa mamy siedem. Przełożę ten pozostały puch, który tutaj jest. Samiczka zaraz tutaj wróci, to po mnie jeszcze oczywiście poprawi. O, ja to tutaj zagarnę w kąt. Oczywiście to, co teraz robię, przeważnie gdy młode po wykocie nie znajdują się w gnieździe, no a jak widzimy, główne gniazdo znajduje się tutaj, tak było przygotowane, musimy je tam umieścić. No jeśli by było, tak jak mówię, dwadzieścia trzydzieści stopni, no w sensie mamy czerwiec, sierpień, lato, ciepłe miesiące, to nie musielibyśmy tak koniecznie tego robić, bo młode tutaj nawet dobrze były przykryte i nic by się im nie stało. Lecz w tym momencie no mamy pogodę jaką mamy, jest chłodno, więc sobie je przełożyłem. I jak widzieliśmy, mamy siedem młodych. Dużo na ich temat na razie nie można powiedzieć, bo są świeżo po wykocie. Więc wrócimy tutaj z samiczką i nie będziemy ani jej, ani młodych nadmiernie stresować. No jak widzimy, ściółka jest przekopywana, także wykot będzie, nie ma co. Myślę, że pozostałymi królikami zajmiemy się w kolejnych odcinkach, aby mieć w końcu jakieś tematy na ich prowadzenie. A z dzisiejszego to by było na tyle. Wykoty, które chciałem zaprezentować, zostały już pokazane.
Myślę, że jeszcze mogę dodać oczywiście, no co ty to, z okazji świąt Wielkiej Nocy, aby wam zmartwychwstały Chrystus błogosławił i oczywiście powodzenia w hodowlach, jak najlepszych wyników w wykotach, nieliczebnych, tylko żeby matki jak najlepiej odchowywały młode, bo to się głównie liczy. I co? Ty się zajmij swoimi młodymi, ja idę do rodziny, na jakiś barszczyk sobie zaraz zjemy. I wam tego również życzę. Powodzenia i trzymajcie się. Do następnego. Do zobaczenia, cześć!